Podczas poniedziałkowej sesji Rady Miejskiej pod głosowanie poddany zostanie projekt uchwały, w którym prezydent Radosław Witkowski proponuje obniżkę cen biletów komunikacji miejskiej.
Dziś tym krokiem rozpoczynamy proces nie rewolucji, a wydaje mi się ewolucji, zmian w postrzeganiu i w organizacji komunikacji miejskiej. Chcemy komunikację miejską przywrócić mieszkańcom Radomia. Taki jest nasz cel, taka jest nasza ambicja i konsekwentnie krok po kroku będziemy do tego dążyć.
Bilety miesięczne na wszystkie linie są obecnie najpopularniejszym rodzajem biletu okresowego w Radomiu. Po obniżce kosztowałyby tyle, ile w 2011 roku.
Podstawowa zmiana to obniżenie stawki za bilet miesięczny na wszystkie linie. Dotychczas ten bilet normalny kosztował 88 zł, teraz będzie kosztował 80 zł. Bilet ulgowy dotychczas kosztował złotych 44, będzie kosztował 40.
Obniżka cen biletów obejmie także posiadaczy kart Rodzina Plus.
Ta zmiana również niesie za sobą oczywiście zmianę dla tych osób, które korzystają z karty Rodzina Plus. Dotychczas było to 66 zł i 33, będzie 60 i 30.
To nie jedyne zmiany proponowane przez władze miasta.
Druga ważna zmiana i w moim przekonaniu stanowiąca wypełnienie zobowiązań wyborczych to obniżenie opłat za korzystanie z komunikacji miejskiej na przestrzeni dwóch przystanków.
W tym przypadku bilety po obniżce kosztowałyby normalny 2 zł, ulgowy złotówkę. Koszt dla budżetu gminy proponowanej obniżki cen biletów miesięcznych na wszystkie linie w skali roku szacowany jest na około 430 tysięcy złotych.
Uważam, że ta zmiana będzie neutralna dla budżetu, bo z drugiej strony wygeneruje popyt na poruszanie się komunikacją miejską. Jeśli ktoś będzie miał do przejechania krótki odcinek, to na pewno będzie korzystał z preferencyjnej ceny w komunikacji miejskiej.
Prezydent Radosław Witkowski i wiceprezydent Konrad Frysztak, aby zachęcić radomian do zakładania Radomskiej Karty Miejskiej, z briefingu prasowego do Urzędu Miejskiego w Radomiu wrócili autobusem, wcześniej odbierając swoje karty w punkcie sprzedaży biletów Miejskiego Zarządu Dróg i Komunikacji. Jak informuje MZDiK, do połowy marca zostało wystawionych ponad 13 tysięcy kart miejskich.